Hej, poznajecie kuchnię? Jestem w tej samej kuchni, co w zeszłym roku na święta, tylko w zeszłym roku chyba byłam jakoś wcześniej, a teraz jestem na czas świąteczny i robię sobie już jedzenie. Dotarliśmy, jest wszystko ok, ale jesteśmy wszyscy zmęczeni, więc będziemy chillować dzisiaj wieczorem. Mnie się udało pierwszej umyć i już jestem gotowa do spania, także żegnam się z Wami pierwszego dnia. Do zobaczenia następnego. Pa! Jutro gdzieś pojedziemy. Coś pozwiedzamy. Ja jeszcze też idę do pracy z ciocią i będzie aktualizacja, na pewno. Hej, witam się z Wami w sobotę, 27 grudnia. Mamy już następny dzień, pierwszy poranek w Niemczech. Jest słonecznie, aczkolwiek okazało się, że są tylko 3 stopnie, a ja dałam po prostu moje słowo, że jest 8 stopni. Teraz już się trochę chmurzy. Zresztą mogę pokazać. I teraz lecę Wam pokazać śniadanko. Jest kawka. Teraz sobie tutaj doleję mleka mojego, takiego roślinnego jeszcze z Polski, owsianego. I kanapeczki z awokado, z pomidorem, z czosnkiem, z solą. I tutaj jeszcze mamy ten sam zestaw, tylko z wegańską szynką. Także bardzo podobnie jak w ostatnim vlogu, ale pokazuję. Jestem w niemieckim Rewe, robię zakupy i po prostu oszalałam, bo są całe lodówki poświęcone wegańskim produktom, a w moim koszyku już. Jestem już z powrotem w domu, zabieram się za robienie jedzenia, bo jestem straszliwie głodna. Wróciłyśmy z ciocią ze sprzątania, także podreperowałam trochę budżet, zrobiłam zakupy i będę robiła żarło. Pokażę Wam fajne rzeczy, których nie ma w sumie w polskich sklepach, w większości.
Powiem szczerze, że byłam zaskoczona ilością takich produktów. Przechodziłyśmy obok lodówek i cała lodówka była poświęcona właśnie produktom wegańskim. Różnego typu sery, jakieś tam szynki, serki do smarowania na kanapki, kiełbasy, kotlety i tak dalej. Także pokażę Wam część z tego, co kupiłam. Coś fajnego uważam, zawsze nowy smak mile widziany. No i właśnie ten wegański majonez. Też fajna sprawa, bo ja zawsze majonezy robię, ale chętnie spróbuję też takiego gotowego. No i fajnie, że jest w szkle. A na obiad będą frytki, które się właśnie robią we frytownicy bez tłuszczu. Od wczoraj jeszcze warzywa takie włoskie, które mi zostały. Zjem bardzo chętnie i wybiorę chyba te właśnie sznycle a la kurczakowe, bo jestem w sumie głodna i chyba lepiej będzie mi najeść się tym niż tymi małymi kawałkami. I mój obiad jest gotowy, jestem z siebie dumna i jestem głodna, więc zaraz idę jeść. I tak wygląda obiad. Frytki, właśnie te kotlety i warzywka z wczoraj, więc lecę jeść, a później jakaś kawka i ciasto. Smacznego, Eddie. Hej, witam Was w sobotę. Dzisiaj mamy, ja już tak po prostu mylę dni, 28 grudnia. Jesteśmy właśnie z kuzynem na takiej małej przejażdżce po okolicach Dortmundu i wypełniamy zlecenia cioci. Zawieźliśmy znajomym ciasto. Później jedziemy do drogerii, ponieważ chciałam zrobić jakieś tam prezenty do Polski i kupić sobie parę rzeczy, których po prostu u nas nie ma. Oczywiście wszystko w duchu cruelty free i wegańskości, że tak powiem. Mamy piękny, słoneczny dzień, moi drodzy. O, tutaj widać właśnie słońce. Jest dosyć ciepło, niby jest 1 stopień, ale powiem szczerze, że zupełnie inaczej się to odczuwa niż w Polsce. Tutaj się później robi widno, jasno, ale znowu po południu mamy troszeczkę więcej jasności, gdzie w Polsce już tam w pół do czwartej teraz się robi ciemno, tutaj jest to gdzieś o godzinę dłużej. No i jedziemy dalej, moi drodzy.
Hejka, witam Was znowu z kuchni mojej cioci. Mamy 29 grudnia, czyli niedzielę.
Die Nachrichten mit Daniela Hoch.
Leniwą niedzielę, bo dopiero sobie szykuję śniadanie.
Guten Tag.
Będę miała owsiankę, której w sumie nie jadłam już przez długi, długi czas, bo ostatnio miałam fazę na kanapki, ale tak mi się już zbrzydły, że po prostu masakra.
Bundesaußenminister Maas hat ein sofortiges Ende der Kämpfe in der syrischen Provinz Idlib gefordert. Den Zeitungen der Mediengruppe sagte der SPD-Politiker, die humanitäre Lage dort sei ohnehin katastrophal, er verschnaufe sich durch die Kämpfe weiter.
W sensie pewnie na kolację znów zjem kanapki, ale teraz na śniadanie po prostu mam ochotę zjeść coś innego, więc będzie owsianka na mleku migdałowym.
Claudia Platz, WDR Berlin. Zehntausende seien auf der Flucht, unter schwersten Bedingungen mitten im Winter, so Maas.
Na mleku migdałowym z bananem i nie wiem, z orzechami pewnie.
Er forderte ein sofortiges Ende der Angriffe und eine dauerhafte Waffenruhe. Nach Quellenangaben sind durch die Angriffe auf territoriale Hilfen aus Deutschland für syrische Angriffe von Russland und China gescheitert.
No i do tego dorzucę jakieś dodatki, także powinno być całkiem nieźle. Wczoraj mieliśmy taki bardzo rodzinny dzień, a ja w ogóle do Was mówię, patrząc na taki ładny widok, spokojny widok lasu, który jest tuż przy bloku.
Seit Anfang Dezember haben Syrien und Russland ihre Luftangriffe auf die Rebellengebiete in Idlib massiv verstärkt. Die Rettungsmannschaften im Südtiroler Schnalstal haben die Suche nach weiteren Opfern des Lawinenunglücks 100 Meter breit.
Jest tutaj naprawdę spokojnie.
Eine Lawine dieser Dimension war am Samstagmittag aus etwa 3000
A dzisiaj mamy takie plany, że również całą rodzinką w tym samym składzie co wczoraj pojedziemy pozwiedzać centrum Dortmundu i być może jeszcze jakieś okolice, ale wszystko wyjdzie w praniu, także oczywiście Was zabieram ze sobą. Co nieco opowiem, jeżeli będę wiedziała coś o tych miejscach. Być może już byłam w części z tych miejsc, bo w centrum Dortmundu już byłam przy okazji ostatniej wizyty. Być może zahaczymy też zeszłoroczny właśnie Weihnachtsmarkt. No, ale to jak mówię, wszystko wyjdzie w praniu i oczywiście wszystko Wam pokażę. I pokaźna porcja owsianki wjeżdża na salony, także smacznego. Hejka, witam Was po krótkiej przerwie. W zasadzie nie tak krótkiej, bo godzinę drzemałam, jakoś jestem strasznie senna dzisiaj. A w tym czasie moja rodzinka pojechała sobie zwiedzać pobliskie okolice, zrobić małe zakupy, jakieś tam sprzęty AGD czy coś takiego. I zobaczyć lotnisko, na którym ja już byłam, więc miałam czas, żeby trochę odpocząć. Ja teraz wstałam i robię sobie jedzonko. I dzisiaj mam ochotę na coś takiego śmietnikowego, <laughs> że tak powiem. Chociaż wszystko będzie z domowych składników. Kupiłam sobie takie wegańskie burgery, które są głównie z soi. Jest też niestety Albo i stety, bo dla smaku dobrze. Trochę glutenu. I one wyglądają tak. I ja jestem po prostu przerażona. To jest tak zbite i wygląda jak mięcho takie właśnie do burgerów. I pokażę Wam, jak je przyprawiam. Niestety ciocia raczej tak przypraw nie używa jak ja, więc będzie przyprawa do drobiu zamiast do wołowiny. Będzie czosnek, papryka słodka, sól, pieprz, a później reszta składników to jak w burgerze. Co tylko mam, to dam. I już pokazuję. Tu są moje burgerki. Tu mam przyprawy. Aha, i ważny składnik, sos sojowy, który też jest tutaj bardzo potrzebny. Do tego będzie oczywiście pomidor, ogórek, cebula i mam też ketchup i właśnie ten wegański majonez, który kupiłam. No i mam jeszcze takie bułki. W sumie one są całkiem duże, już pokrojone. Wiem, że to nie jest nic zdrowego, ale od czasu do czasu mam ochotę na właśnie coś takiego. No i hamburgerki gotowe. Majonez u góry i na dole. Kotlet, powiem szczerze, wygląda trochę przerażająco, <laughs> ale na pewno będzie smaczny. Do tego pomidory, ogórki kiszone, czyli moje ulubione, i ketchup. Przydałaby się jakaś sałata, ale niestety nie mogę znaleźć, a dzisiaj wszystkie sklepy są zamknięte. No i oczywiście na spodzie jest jeszcze cebula, o której mówiłam. Kochani, muszę przyznać, że smakuje bardzo podobnie jak Beyond Burger, który jest mega drogi i w Polsce kosztuje ponad 30 zł, na przykład w Meat and Fit, trochę taniej w Krowarzywa. A tu, moi drodzy, za 3 euro mamy coś, co jest bardzo podobne smakiem. Mamusia obok. Nigdy cię nie było na vlogu chyba. Chyba że z gór.
A mam być na vlogu?
A czemu nie? Jemy, ciacho, babcia, ciocia
To jest bardzo dobre.
i reszta społeczeństwa. <laughs> Siedzimy i może później się przejdziemy na jakiś spacer, bo już po prostu jak kanapowce, leniwce.
Albo zatańczymy.
Teraz chwilkę tak. Nie, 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 spierdalamy już teraz.
Przedsylwestrowy poniedziałek, witam 30 grudnia o 10. Właśnie jestem już po śniadaniu, piję sobie jeszcze kawę. Czekam na resztę rodziny i jedziemy do Nordkirchen. Ja tam już kiedyś byłam, ale chętnie sobie odświeżę widok i oczywiście zabieram Was ze sobą. To jest taka miejscowość, która ma około 10 tysięcy mieszkańców i w sumie głównie słynie z takiego pięknego zamka i ogrodów otaczających właśnie ten zamek. Wszystko zobaczycie już niebawem.
Hello, jesteśmy już na miejscu. Jest pięknie, pogoda dopisuje, słoneczko świeci, jest trochę chłodno, ale w sumie jakoś to nie przeszkadza, bo słońce nas ogrzewa. Mamy zamek, mamy wodę. Wszędzie jest bardzo czysto i ładnie. Tak. Miasteczko w Nordkirchen i jest po prostu pięknie. Wygląda jak w bajce. Te domki są wszystkie takie małe, wszystkie z czerwonej cegły. Patrzcie. Pójdziemy jeszcze zobaczyć rynek, jakiś taki mini rynek w miasteczku. Jesteśmy przy kościele w tym momencie. Tam jest taki, powiedzmy, mały ryneczek. Właściwie to się jakoś nazywa coś tam plac, więc nie wiem w końcu, czy ja to pokazałam. Chyba się na moment wrócę, żeby wam pokazać. Tam jest choinka. W ogóle wszystkie budynki są tutaj takie same, niebo jest po prostu niebieskie. Wszystko tak pięknie wygląda razem, bo jest taki kontrast między budynkami a niebem. Spójrzcie sami. Tak, właśnie o tym mówiłam. Na zdjęciach to wygląda jeszcze lepiej, ale muszę przyznać, że nic nie oddaje tego prawdziwego widoku, jaki można zobaczyć swoimi oczami. Także generalnie bardzo mi się tu podoba. Możecie zobaczyć kwitnące drzewa. Taka zima w tym roku, no co zrobić? I tu właśnie jeszcze raz kościółek. I przechodzimy dalej. Tu mamy hotel, tam jeszcze była jakaś restauracja. To jest ogólnie takie niezbyt duże miasteczko, ale muszę przyznać, że bardzo klimatyczne. No, a tam moja rodzinka już sobie idzie. A ja zaraz za nimi. House. Jesteśmy w centrum Dortmundu, właśnie mijamy kościół i wkraczamy na Weihnachtsmarkt.
No i spacerujemy, spacerujemy, a za nami największa choinka, jaką w życiu widziałam. Serio. Świeczki są, nie wiem wielkości czego, ale jest ogromna. Już wam pokazuję z drugiej strony. Tak to wygląda. I tu mamy częściowo już Weihnachtsmarkt, który się tu zaczyna. Później przechodzi się takim bocznym deptakiem. I tam jest główna część tego Weihnachtsmarkt, a tu właśnie mamy na tyłach taką oto wielgaśną choinkę. Wegańskie szaleństwo w Realu. W Realu, którego już nie ma w Polsce. Pełna półka po prostu Alpro wegańskich różnych smaków. Bardzo niecodziennych bym powiedziała, bo jest na przykład migdałowy jogurt albo wiśniowy, czereśniowy, także czad. No i ja wybrałam taki, czereśnia. I kolejny raj dla wegan. Tadam! Wybrałam sobie śmietanki. I chyba jeszcze się skuszę na Oatly. To są te systemy, o których kiedyś mówiłam. Tutaj wrzuca się wszystkie właśnie butelki jakieś plastikowe i puszki i za to dostaje się cenciaki. Brawo! Mam wrażenie, że ta kuchnia jest takim punktem startowym i końcowym. Jesteśmy już po wycieczce i właśnie sobie robię jedzonko. Cukinia już jest gotowa, frytki już są gotowe i jeszcze beztłuszczowo również robię takie kotleciki, coś a la nuggetsy, oczywiście wegańskie. Dzisiaj było super, pozwiedzaliśmy sobie właśnie Nordkirchen, zobaczyliśmy miasteczko, jak i oczywiście zamek. Byliśmy także w centrum Dortmundu, na Weihnachtsmarkt. Odwiedziliśmy parę sklepów, zrobiliśmy jakieś tam zakupy do Polski, rzeczy właśnie, których nie ma u nas. No i tak nam minął w sumie cały dzień. Mamy już godzinę prawie że 17, więc można powiedzieć, że cały dzień w podróży. A ja powiem, że lubię ten stan. Lubię, kiedy jestem zmęczona podróżą. Fajnie wtedy odpocząć w domu, usiąść, właśnie zjeść coś ciepłego i wtedy powiedzieć, że zasłużyło się na ten wspaniały odpoczynek. Dzień dobry. Witam ostatni raz z Dortmundu. Chyba że jeszcze jutro mi się uda nakręcić cokolwiek. Ale jutro raczej już będziemy w podróży, więc nie obiecuję. A ja wyglądam, jakbym płakała, bo właśnie siekam składniki na sałatkę jarzynową i Wiecie, co cebula robi z oczami? Właśnie to. A ja sobie taki ładny makijaż zrobiłam i co? Dobra, już nie płaczę, już jest po sałatce, już prawie zrobiłam na 3 tury, bo każdy z nas je trochę inaczej. Ja nie jem jajka i cebuli, babcia nie je cebuli, a reszta je standardowo, więc na 3 miski poleciałam. Zostało mi tylko przyprawić i dodać majonez. Ja mam swój majonez już kupiony, ten właśnie wegański, a reszta jeszcze musi poczekać, bo dopiero chyba ciocia będzie robiła taki majonez dla nich. I w ogóle mam wrażenie, że dzisiaj jest jakiś dzień gotowania, bo zaraz będę robiła sobie obiad. Mam bataty, mam jeszcze cukinię, mam brokuły, właśnie tutaj na blacie. I mam jeszcze dwie takie bułki burgerowe i dwa opakowania tofu, więc myślę, że najpierw jako taki lunch sobie zrobię właśnie te burgery, a później na obiad będzie już bardzo warzywnie, czyli bataty, cukinia, brokuły. Właśnie ogarniam sobie tutaj moje brokuły, będę je gotować, później na pewno je jakoś przyprawię, może jeszcze przysmażę na patelni z czosnkiem, z solą i tak dalej. Ale co wymyśliłam, to uważam coś świetnego. Jeżeli chcecie gotować na parze, a nie macie takiego specjalnego przyrządzonka, no to właśnie tak jak ja teraz, kiedy nie mam swojej specjalnej takiej wkładki do garnka, używam sitka i na nim właśnie położę brokuły. No i oczywiście pod spód nalałam trochę wody, żeby się miało na czym gotować. Powtórka z hamburgerów. Tofu już się smaży. W standardowych przyprawach. Z słodką papryką i z czosnkiem i z przyprawą do mięsa. Sylwester dobiega końca, mamy 12:15. Ja jak nigdy jestem przygotowana do spania. Posiedzę jeszcze chwilę, ale czeka nas jutro podróż, więc składamy życzenia wszystkim po kolei, dzwonimy i ja też Wam życzę wszystkiego dobrego w nowym roku i dziękuję, że oglądaliście ten vlog. Oczywiście zapraszam na wszystkie moje kanały. No i do następnego. Pa!